Cześć, tu Shakti Dula. Witam Was na żywo w niezapowiedzianie, dlatego że nic nie było wcześniej o tym wspominane, ale postanowiłam, że od tego tygodnia co poniedziałek o godzinie 11 będę spotykać się z Wami na żywo tutaj w grupie i wrócę do wszystkich tematów, o które pytacie, które <clears throat> ja miałam w planie Wam powiedzieć. Także po wakacyjnej przerwie wracamy i przenoszę spotkania z piątku na poniedziałek. Także to jest pierwsza wiadomość. Mam nadzieję, że będziecie w stanie uczestniczyć i zaprosicie też na te spotkania do naszej grupy więcej kobiet, które są w ciąży, które są dopiero po ciąży albo które starają się o ciążę. Także jest to grupa dla wszystkich osób, które są zainteresowane tematem ciąży, również dla osób, które nie są w ciąży, ale może chcą po prostu, albo pracują z kobietami w ciąży, tak? I chcą jakby wiedzieć więcej na ten temat, inspirować się, motywować. Dzisiejsze spotkanie będzie króciutkie, bo właśnie chciałam Wam tylko ogłosić, że teraz będziemy co poniedziałek o godzinie 11 spotykać się na żywo. W grupie jest możliwość zadawania pytań, także jeżeli macie jakiekolwiek pytania, te pytania wychodzą w czwartek, czyli to miejsce, gdzie możecie się pytać, wychodzi w czwartek, także tam zbieramy wszystkie pytania i ja dzięki temu też wiem, o czym mam opowiadać Wam, tak, czy co Was interesuje. I ostatnio było takie pytanie, ja dostałam dwa pytania. Jedno pytanie było prywatnie dla mnie, od osoby, która stara się o dziecko, o maleństwo, a drugie pytanie było na forum od Kasi, która pyta się już o karmienie, tak, zaraz po porodzie. Więc tak jak mówiłam, ta grupa obejmuje nie tylko osoby w ciąży, ale też osoby, które starają się zajść w ciążę i też osoby, które są już po ciąży. Więc zacznę od tego pytania pierwszego. Jeżeli chodzi kiedy o to, czy są jakieś specjalne techniki i medytacje, i joga, i co, jakie pozycje specjalne można praktykować, aby właśnie jakby pomóc, tak, w tym momencie, kiedy staramy się o maleństwo. Takie coś przygotuję dla Was troszeczkę głębiej i rozwinięty będzie też spotkanie, czy może film na moim kanale YouTubie, ale dzisiaj chciałam tylko powiedzieć jedną rzecz, bardzo ważną. Przede wszystkim, jeżeli staracie się o dziecko, pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jest to wyeliminowanie jakichkolwiek zapachów, czyli jeżeli używasz szampony, odżywki, balsamy do ciała, nie wiem, wszystkie różne kosmetyki, jakiekolwiek mogą być, to po prostu konieczność jest, aby te wszystkie kosmetyki były bezzapachowe. To jest podstawa, to jest pierwsza rzecz. Także we wszystkich klinikach, jakichś takich klinikach, gdzie kobiety jakby pracują nad tym, aby poprawić swoją płodność, tak? Czyli w jakichś takich właśnie klinikach leczących bezpłodność, pierwszą rzeczą, którą się mówi kobietom, jest to, aby wyeliminowały wszystkie rzeczy, które pachną, <laughs> tak? Bo są to bardzo toksyczne rzeczy i to nie tylko dla nas kobiet w ciąży, znaczy dla nas, dla kobiet w ciąży, w ogóle w naszym życiu. Ja Wam powiem szczerze, że w Kopenhadze, w Danii, ja zawsze mówię w Kopenhadze, ale w Danii jest ogólnie taki trend, aby używać wszystko bezzapachowe od wielu lat. Także my nie mówię, że wszyscy, ale większość osób z moich znajomych, z którymi ja przebywam, osoby, my kupujemy wszystkie środki bezzapachowe, czyli proszki bez zapachu, tak jak mówiłam, szampony czy mydła, nie wiem, płyn do mycia naczyń, wszystko jest bezzapachowe, z tym się bardzo, bardzo o tym dużo mówi, dlatego że te wszystkie zapachy są tak syntetyczne i są bardzo, bardzo toksyczne i one właśnie wpływają pierwszorzędnie na bezpłodność. I teraz ja wiem, że jest z tym problem, dlatego że w Polsce jednak nadal używa się tych wszystkich środków i jest trudno jakby znaleźć, więc mam nadzieję, że może ktoś z Was tutaj podlinkuje, coś znajdziecie, może macie coś polecicie, jakie są środki właśnie, które można używać, które są bezzapachowe. I Wam powiem jedną rzecz, że od kilku lat nie używam właśnie zapachu, więc za każdym razem, kiedy ktośkolwiek, słuchajcie, ma, nie wiem, wyprał sobie bluzkę, nie w szamponie, <laughs> tylko w proszku i jest lekki zapach, to jest dla mnie tak intensywne i tak sztuczne, po prostu to odczuwam. Nawet zapachy, które kupujemy w perfumeriach i teraz pewnie większość z Was może nie zgodzi się ze mną, ale tak naprawdę te wszystkie zapachy są bardzo toksyczne, tylko że żadne perfumy i nawet te perfumy, które nam są strasznie drogie, jakichś największych marek, najwyższej półki, one też są wszystkie syntetyczne, także jedyne rzeczy, które możemy używać, olejki aromatyczne, tutaj polecam Wam firmę doTERRA, dlatego że to są naturalne zapachy i to są takie zapachy, które są bardzo drogie, więc gdyby one były wykorzystywane w tych wszystkich środkach, szamponach, to byłyby to ceny kolosalne. Dlatego wiem, że wszystkie środki chemiczne, które używamy, które mają zapachy, one są po prostu syntetyczne. I to jest pierwsza rzecz. Także jeżeli starasz się o dziecko, weź wszystkie, przejrzyj wszystkie swoje kosmetyki, wszystkie rzeczy chemiczne, chemikalia i niech te wszystkie rzeczy będą bez zapachu. Mało tego, ubrania, które miałaś wcześniej, które były wyprane i nie wiem, właśnie w jakimś płynie do płukania czy cokolwiek, one muszą być jeszcze raz wyprane właśnie w takich neutralnym proszku, aby całe to zlikwidować. I tak się robi w klinikach właśnie pracujących z bezpłodnością. To jest jedna taka z najważniejszych rzeczy. O więcej, o wiele innych takich jakby, nie wiem, Rzeczy, które właśnie można zmienić też w swoim życiu, opowiem Wam następnym razem. Natomiast teraz przejdę do drugiego pytania. Drugie pytanie było o karmienie dziecka, więc Kasia pytałaś się o to, czy w Danii jest taka też tendencja jak w Polsce, że mówi się o tym, że kobiety mogą praktycznie jeść wszystko i to nie ma, że to jest mit, że nic to nie wpływa na nasze dziecko i tak dalej. Więc tak, zgadzam się z tym, że też tak jest w Danii. Też się do tego tak podchodzi, że jakby kobieta może jeść wszystko, że jakby obserwować, oczywiście może obserwować swoje dziecko, czy ewentualnie, ale tak jakby to nie, na to dziecko nie działa. I taka jest tendencja, żeby właśnie nie przesadzać, nie tak jak kiedyś było, że nie możemy, nie wiem, jakiś jeść, nie wiem, brokułów czy kapusty i tak dalej, bo to będą kolki, tak? Czyli jakby do tego się odchodzi. Natomiast jeżeli chodzi o Ayurvedę, czyli medycynę wschodu, bardzo starą, dużo starszą niż ta medycyna zachodu, i Ayurveda mówi o tym, aby dopasowywać swoje jedzenie do różnych momentów życia, do tego, do jakiego mamy typ ciała i też jak działamy. I teraz tak, jeżeli chodzi o typ ciała, no to każda z nas ma inny typ ciała i tutaj według Ayurvedy może być Vata, Pitta albo Kapha. Są to trzy typy ciała, ale tutaj nie będę się zagłębiać, bo co jest ważniejsze? Jest ważniejsze to, że właśnie podczas ciąży u nas jest dużo pity, czyli dużo ognia w środku. Natomiast kiedy urodzimy dziecko, przechodzi nasz system od razu automatycznie do waty, gdzie jest suchość, gdzie jest zimno, gdzie jest właśnie jakaś taka pustka, tak? No bo wszystko, wiecie, jest puste w środku, tak? Maleństwo się urodziło. Dlatego kobiety po ciąży, które karmią dzieci, zalecano mają dietę taką. Więc mają jeść przede wszystkim ciepłe posiłki, gotowane warzywa i owoce, dużo owoców, smaki słodkie i słone. Bardzo ważne jest to, jeszcze raz powtórzę, żeby te warzywa były ugotowane, także nie surowe, żadnych surowych rzeczy, żadnych zimnych rzeczy nie jadamy. Tutaj to bardzo będzie po jakimś czasie, po kilku dniach właśnie takich posiłków bardzo to jest różnica w ogóle, taka kobieta czuje różnicę właśnie w swoim, jak się czuje, tak? Czyli jaki jest. Jeżeli chodzi o przyprawy, to żadnych takich bardzo pikantnych, ale na przykład można używać cynamon, można używać bazylię, można używać, zapomniałam po polsku, jak się nazywa, imbir. Także to są dobre, bo to też będą takie rozgrzewające, ale z tym, że nadal bardzo łagodne przyprawy.
I to tyle. I też wszystkie jakiekolwiek produkty nabiałowe, mimo to, że kobiety, że dużo teraz się mówi o tym, żeby nie używać tak nabiału ani mleka. Natomiast jeżeli chodzi o ajurwedę, jeżeli to są oczywiście mleko, które jest, nie wiem, od zdrowej krowy, czy od szczęśliwej krowy, tak, czyli to są ekologiczne i wiemy z dobrego pochodzenia, to jak najbardziej, i jeżeli kobieta lubi takie mleko, to jest jakby zalecane właśnie mleko krowie czy kozie według ajurwedy. Teraz ja nie mówię Wam, co ja Wam zalecam, tylko to. Później co? Wszystkie jakieś owsianki też na ciepło, tak? Ryże. Także takie różne rzeczy są bardzo, bardzo zalecane dla kobiet w ciąży. Ale tutaj też najważniejsze jest, i pamiętajcie o tym, ja zawsze o tym mówię i powtarzam, żebyście zawsze też obserwowały swoje ciało, swoje maleństwo, posłuchajcie swojego takiego wewnętrznego, na co macie ochotę, bo często jest to właśnie to, że nam organizm sam podpowiada, co chcemy, czego nie chcemy, tak? Dlatego jest to bardzo ważne. Także mam nadzieję, że w czymś tutaj Wam pomogłam. I przypominam jeszcze raz, że nasze spotkania będą w poniedziałki o godzinie 11 i jeszcze mam jedną bardzo dużą prośbę. Słuchajcie, w przyszłym tygodniu jestem w Warszawie, gdzie będę nagrywać kurs joga w ciąży i potrzebuję osób. Jeżeli któraś z Was jest w ciąży, nieważne w którym jesteście teraz momencie, czy to jest początek, czy to jest środek, czy koniec ciąży i chcecie spróbować jogi, trochę więcej się dowiedzieć, być też nagrane i dostać oczywiście ten film dla siebie, pamiątka, tak, mieć swoją taką pamiątkę, kiedy jesteście z brzuszkiem, waszym maleństwem jeszcze w środku, dajcie mi znać, bo potrzebuję modelek w ciąży. <laughs> Nie będzie na Was kamera tak bardzo skierowana, także to nic nie musicie robić, może robić tak, będziecie praktykowały jogę, ale jakby nie musicie być kreatywne w tym, po prostu bardziej będzie kamera skierowana na mnie, ale po prostu byłoby dobrze, gdyby były ze mną też jakieś kobiety w ciąży. Także jeżeli masz ochotę, proszę, daj mi znać, możesz napisać w komentarzu, możesz napisać do mnie wiadomość lub w mailu, Aga, zaraz ja Wam podam maila i dajcie mi znać, czy ktoś z Was ma ochotę właśnie wziąć udział w takim filmie nagrywanym przeze mnie, znaczy nie przeze mnie, tylko będzie cała ekipa. Będziemy nagrywać ten film 29 i 30 września w Markach pod Warszawą. Mniej więcej 6 do 8 godzin będziemy nagrywać, z tym, że jeżeli któraś z Was nie ma możliwości, aby być przez cały dzień, byłoby chociaż super być, nie wiem, połowę, czyli kilka bo rzeczy, bo będziemy nagrywać kilka różnych modułów, także nie muszą być te same osoby na każdym module. Także jeżeli macie taką możliwość, ochotę, to byłoby mi bardzo miło, dajcie mi znać. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i dla tych osób, które były na live i też dla osób, które obejrzą tego live'a później. Do zobaczenia za tydzień w poniedziałek. Sat Nam. Pa.